Mogłem już zmienić w sumie... A, dobra. Czemu działa multistream? Działa, ale... Dobra, odświeżymy.
Dlaczego? Dlaczego? Zlituj się nade mną.
Maserati. Kogo mam zadzwonić?
Stout, skąd masz ten numer?
Mam nie tylko numer, ale też informacje na temat zaginionego transportu.
Uspokój tego skurwiela! Mów co wiesz, szybko.
Nie przez telefon. Spotkajmy się i dobijemy targu.
Targu? Pierwszy zjazd ze Skyline Drive w stronę NID. Podkładką jest kanał burzowy. Tam się spotkamy.
Ja nie chciałem się tam...
Ale chyba to teraz tak nie zadziała. Jakieś zejście jest. Wejdę normalnie. By nie było. Zaraz padnę na pewno. Nie ma nic ukrytego? Oj, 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 oj.
O, jest.
No jestem, siema.
Zaraz. To ty do mnie dzwoniłaś.
No tak!
Tak, ja
Myślałaś, że będziesz mnie szantażować, suko? Stawiać warunki? Postaw teraz, kurwa, warunki.
Jezu, Meredith!
Zamknij pysk! Sonda gotowa?
Gotowa.
Odpowiadaj na pytania. Tylko bez pierdolenia. Jesteś tutaj sama? Pytałam, czy jesteś sama.
mam wsparcie i karabin snajperski wycelowany prosto w ciebie. Jak mnie nie puścisz, zaczną strzelać.
Łamie.
Następne kłamstwo i dostaniesz z paralizatora. 2 miliony voltów. Sprawdzić teren, na wszelki wypadek. Anthony Gilchrist. To on jest twoim kontaktem? To on dał ci namiary na konwój Militechu? Szybciej odpowiadaj.
Ten tutaj? Nie znam go.
Potwierdzam.
Posłuchaj mnie! Wiem, gdzie jest transport i mogę ci pomóc. Proszę tylko o małą przysługę.
Mówiłem ci, kurwa, przecież ci mówiłem, że nie jestem jebanym kretem!
Uciszcie go.
Wypuść mnie, wypuść mnie natychmiast!
A ją puśćcie. Niech powie, o co chodzi.
Potrzebuję robota, model Flathead. Muszę wyciągnąć go od ludzi, którzy cię okradli. Pozwól mi go zatrzymać, a wtedy ci ich wystawię.
Jak chcesz się z nimi dogadać?
Będą oczekiwać, że im zapłacę. Zrobię to, albo zabiorę go siłą.
Niech będzie. Jeden warunek. Zapłacisz moimi pieniędzmi.
Wiesz co, Stout? Zapomnij. Jednak się nie dogadamy.
Popełniasz duży błąd.
<laughs> A tak. Zapomniałem coś zrobić.
Suko, jesteś skończona! Kurwa, skończona! Odstrzelą cię i każdego, kto będzie cię słuchał!
O kurde, ja tu wjadę. Ziarnistość jest włączona? Wcześniej to ja bym tu przeskoczył, teraz się nie da. Niestety.
Ktoś tu kurwa wlazł.
Skąd niby? Wal go na pizdę. Mnie nie widzi chyba. Tam jest jeszcze jeden. Kurde, trzeba by ich... Dobra, dwóm dam radę chyba. Zobaczyć, jaki to jest poziom w ogóle. Mnie na hita zabije pewnie. Kurde. Jednak tak, jednak nie. O! Dzięki za followa.
Ja nie wiedziałem, że to działa. Mortor. Siema. Nie zmieniłem nazwy na tym, na Twitchu chyba i na YouTubie. Kurde. Tu coś się porobiło. Kurde, nie wiedziałem, że to działa, ty. No, nie zmieniła się nazwa. Kurka wodna, ale przypał. A nie, tu się na Twitchu, dobra. Twitchu działa. No, no. Fajna, fajna, ale drugi raz przechodzę. Ale zaraz tylko coś zrobię. Trzy razy przeszedłeś, ja pierdzielę. No to jestem w szoku. To ja poziom, co? Kurde, nie wiem co to by... Dzięki za followka, czyli dwa razy będzie. No, tylko ja co tego, to drugi, wyższy poziom sobie daję. Teraz mam ten przedostatni poziom. A, to pewnie fabułę samą. A ja robiłem jakiś 100% prawie. No może 90%. Bo mi zostały do kupienia tylko 3 auta. Ale teraz jak będę robił, to sobie kupię po prostu 3 auta, których nie kupowałem. Mam nadzieję, że zapisów mi zostanie trochę jeszcze. Bo lipa, że jak robisz od nowa, to jak przychodzisz grę, to nie masz jakiegoś tam bonusu. Jak przychodzisz grę od nowa. Przeszedłem grę, specjalnie przeszedłem, bo 3 razy przechodziłem za jednym razem, na jednym profilu swoim. I za tym trzecim razem chciałem sprawdzić, co wtedy, jak kliknę tam, że chcę do menu wyjść. Wyszło do menu i tyle, <laughs> nic więcej. A czemu tu jest ten? Myślałem. Czemu oni tu leżą? A nie ma... A nie jest od nowa. Dziwne. Dziwne jest. Ja przeszedłem pierwszy raz, aż mi tylko trzech aut mi brakowało. Wszystkie misje zrobione.
Wiesz, 100 ileś godzin. Oho, ho.
Coś jest nie tak.
Bardzo trudne jest, jak mam poziom ten wyższy. Jest chyba trudny. Ale to jest tylko do momentu, bo tam później kupujesz, lutujesz bronię sobie. O, już tylko mnie strzeli i koniec. Fajnie jakby auto wybuchło.
Pieprzyć to wszystko!
No i dobra. Nie da rady. Nie, walki mi się nie chce robić. Czekaj, otwarcie blokady, tu jest ryzyko wysokie. Zakończono zadania. No nic, na razie robię to dalej. To tak. Tutaj. Co? Udaj się. A jest 18 w sumie. Nie to wygląda teraz. Ziarno się nie wyłączało.
Może jednak trochę wolniej.
No jedź.
Mówiło ci?
Zobaczymy, jak długo będę grał, bo nie lubię drugi raz czegoś przechodzić. A jak wybrałem inną ścieżkę, to prawie to samo jest. 99% jest to samo. Nawet nie ma tych pierwszych misji, żeby tego tam twojego barmana odkupić. Parę tylko było. Czy chyba nawet jedna.
Zapraszamy.
Masz ochotę na zajebisty braindance?
Jasne, wchodzę.
Najpierw zasady. Pamiętaj, bez żadnych krzywych akcji w środku i bez nagrywania. Żadnych dragów, żadnego obmacywania.
Spodoba ci się ktoś, znajdujesz zdjęcie w katalogu, pożyczasz brainsa i idziesz grzecznie do kabiny.
Przecież wiem, nie wypełzłam spod kamienia.
No to fest.
Wchodź. Baw się dobrze, skarbie.
Witamy u Lizis.
No to jak będzie?
Taką delikatną masz tę buźkę.
Mam nadzieję, że nie będę musiał tego robić od nowa wszystkiego, co tam były szkolenia. Było.
Co to w ogóle ma być?
Hej.
Co dla ciebie?
Szukam Evelyn Parker. Nie wiesz, czy jest gdzieś tutaj?
A kto pyta?
Vi. Jesteśmy tu umówione.
Miło cię poznać. Mateo.
Mhm. Gdzie znajdę Evelyn?
To spory klub. Będziesz musiała się rozejrzeć.
W porządku, Mateo. Czekałam na nią. Evelyn Parker. Gdy tylko weszłaś do klubu, wiedziałam, że to ty. Vi,
To czemu od razu się nie przywitałaś?
chciałam ci się przyjrzeć. No, co myślisz?
O, to na dole miałem dać, ojoj.
No i podoba ci się to, co widzisz?
<laughs> Gdyby mi się nie podobało, wiedziałabyś o tym od razu. A teraz chodź ze mną. Porozmawiamy o interesach. Będziemy w loży, Mateo. Nie ma nas dla nikogo.
No to mów.
W czym taka dziewczynka jak ja może pomóc?
Wszystko jest w porządku.
Po prostu powiedz mi prawdę.
Właśnie mówię.
Dex dużo o tobie mówił. Profesjonalna, skuteczna i godna zaufania.
To była kamionka. Jakaś ceramiczna, coś takiego chyba było.
Mam nadzieję, że nie przesadził. Vi.
Przecież obie wiemy, że masz gdzieś opinię Dexa. Jakie to ma znaczenie?
Krępują cię moje komplementy?
Myślę, że te pochlebstwa są poniżej twojego poziomu. Mylę się?
A może Dex jest fikserem poniżej twojego poziomu? Od dawna się znacie?
A co, piszesz biografię Dexa? Muszę cię rozczarować, niewiele o nim wiem.
Czyli tak naprawdę go nie znasz. On nie zna ciebie. A jednak zlecił ci tę robotę.
Uff, pogadajmy lepiej o akcji. Co dla mnie masz?
Rozumiem, że wiesz, co masz ukraść.
Relik. Kluczową technologię programu Secure Your Soul. Należy do Arasaki. Co oznacza, że cała operacja będzie cholernie niebezpieczna.
Arasaka wydaje miliardy na rozwój technologii transferu osobowości, ale mnie interesują dane zapisane na reliku. Chip znajduje się w hotelu Konpeki Plaza. Byłaś tam kiedyś? Vi.
Jak ustawić to, żeby ostatni follow się włączał?
Korporacyjne hotele tej klasy są zdecydowanie poza moim zasięgiem.
Architekt wnętrz wspiął się na wyżyny swojej sztuki. Przekonasz się.
Skąd dokładnie mamy zabrać ten relik?
Z apartamentu na ostatnim piętrze. Pokój wynajmuje Yorinobu Arasaka.
Yorinobu Arasaka? To on jest tutaj?
Nie czytasz gazet? Wszyscy pisali o przyjeździe Yorinobu do Night City. To w końcu dziedzic imperatora. Jedyny wciąż żyjący syn Saburo Arasaki.
I co? Arasaka planuje przejęcie władzy w Night City?
Mało kto w Night City wie, jakie są prawdziwe plany Arasaków.
A ty wiesz?
Jest.
No dobrze, jeśli trzymasz w rękawie asa, to nadszedł moment, żeby go wyciągnąć.
To powinno cię zainteresować. Yorinobu wyniósł chip z laboratorium Arasaki. W tajemnicy przed wszystkimi. Dogadał się z Netwatchem. Chce im go sprzedać. Dostrzegasz już mojego asa, czy mam mówić jaśniej?
No dobrze. Arasaka nie chroni relika, bo Yorinobu zabrał go w tajemnicy. Gdzie w takim razie go trzyma?
Najprawdopodobniej w specjalnym pojemniku, zapewniającym odpowiednie warunki imitujące środowisko neuronalne. Wygląda jak niewielka walizka.
A pojemnik?
Za chwilę sama zobaczysz. Skończyłyśmy plotkować o Arasakach?
Okej. Co teraz?
Teraz czas na najlepsze. Chodź. Mam dla was coś, co umożliwi zaplanowanie całej akcji. Braindance z Konpeki Plaza.
A czemu akurat Braindance? Potrzebuję faktów, nie wrażeń.
Myślisz, że Braindance to tylko wirtualne porno?
Ja nie chcę tych Braindance'ów właśnie.
Takie nagrania pozwalają analizować.
To pamiętać, żeby to wyłączyć. Jak nie, to pierdolę, nie gram.
Ile?
Jak na razie.
Co najmniej dwa razy więcej.
Zamówić ci coś innego?
No, to jest trochę...
Ja cię kurwo nie obrażam!
Spokojnie, firma płaci.
Mhm.
Zaraz. To ty nagrałaś ten materiał?
Mhm. Wszczep nagrywający. Masz z tym jakiś problem?
Jeśli na nagraniu jest apartament Yorinobu, to znaczy, że byłaś w środku. Wy się znacie?
A myślisz, że skąd miałabym tak
Aha.
Vi, jedna ważna sprawa.
No. Jest jak jest.
Ufam Judy jak mało komu.
Kochana, przestań mi takie rzeczy opowiadać.
Już nieraz korzystałam z jej pomocy.
Ujo.
Ale nie zapominaj, że nie należy do twojej ekipy.
Nie. Nie.
Uważaj, co mówisz i jak się zachowujesz. Okej?
Spokojnie. Potrafię się zachowywać w towarzystwie.
<clears throat>
No, jesteście.
To jest Vi. Przyszła po nagranie. A to Judy. Lepszej montażystki braindance'ów nie znam.
Dobra, dobra, bo się zaraz pożygam od tej słodyczy.
No.
Judy, hej.
Skompilowałam to twoje nagranie F.
I jak? Będzie okej?
To zwykła surówka, ale nada się.
Mhm. Najważniejsze, żeby Vi mogła w to wejść.
Spoko, skalibrujemy pod nią. Radziłam sobie już z gorszym szajsem, więc luz. Nie widziałaś pornosów, jakie dostajemy czasem z Jig Jig Street.
To co? Wpuścisz Vi do środka? Niech się tam rozejrzy.
Okej, Vi. Pływałaś już wcześniej w surowym braindance'ie?
Dam sobie radę.
Ja nie chcę tego robić.
Po prostu zróbmy to.
W porządku. No dobra, ładuj tyłeczek na fotel i zaczynamy.
Ja tego nie chcę.
Najpierw muszę stworzyć twój profil sensoryczny.
Okej, rób.
Ja nie chcę tego robić.
Okej. Teraz ustawi...
Dostajesz sporo.
Pierdolę, nie robię.